Jai Radha Madhava, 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 Jai.
Nowo poznane łowisko, Turkusowy Zalew. Przyjechałem tu na 4 doby. Oczywiście trafiłem na upał. Dzisiaj mamy niedzielę. 30 stopni, jutro ma być jeszcze trochę więcej, potem niby ma się schłodzić. Jak zawsze przyjadę, obserwuję wodę. A tu akurat był spław i to tutaj blisko, w tej zatoce. I właśnie wywiozłem tu sobie tylko jednego kija. Dwa tutaj już mam uszykowane, przynęty się dipują. Wywiozę je tam pod tą rurę. Jeden zestaw i na ten duży krzak drugi zestaw, bo dotąd jest moje stanowisko. Ale póki co jesteśmy zmęczeni po podróży. Upał, także trzeba trochę poodpoczywać. Nie ma co się szarpać. Jak będzie miało coś wziąć, to weźmie. A z tego, co zdążyliśmy się zorientować tutaj od pani, która się zajmuje tym ośrodkiem, że brań nie ma. Także nie ma na co liczyć póki co, ale nadzieję zawsze trzeba mieć. No zobaczymy, no 4 doby, 4 noce, także może coś się złowi. Masz. No chodź. No masz. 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 <laughs> Boją się. Ich jest 5, Beata, nie 4.
Dzień dobry.
No co to się dzieje? Dzień dobry. No muchy tak napierdzielają, że nie idzie wytrzymać. Komarów jako tako tu nie ma. Ale much zatrzęsienie. Trzeba spać z łapką. Można powiedzieć, że jestem po pierwszej dobie. No i udało się coś wydłubać. Pół do pierwszej. Małego, bo małego, ale karpika. Także mamy jakąś rybkę. Już teraz można sobie siedzieć spokojnie. Nie ma co się spinać. Rybka jest. Może z 3 kilo, ale jest. O, pierdykane. Dobra, zaraz pokażemy rybkę. Ale kolorki takie ładne nawet. Ach. No, to jest właśnie rybka złapana w pół do pierwszej w nocy. Nie wiem, taki bączek może z 4 kilo. Nie ważyłem. Ale to jedyne branie, które udało się zrobić. No, bądź grzeczny. Ładne kolorki. Widać, że karmione kukurydzą. Teraz cała mata w kukurydzy. Szczelby wycelowane. Druga noc przede mną. Dzisiaj przez cały dzień 4 brania. Niestety 4 leszcze. No tu jak rozmawiałem z gościem, który jest tu dosyć często, że tu przeważnie brania są w nocy. No niestety, ale uciążliwość tej żwirowni tutaj. Hałas jest od godziny 7 do godziny 17. No i jeszcze tu się buduje teraz jakiś domek. Tam też cały dzień dzisiaj tłukli. Także w dzień tutaj trochę ciężko o rybę.
No zobaczymy. Zobaczymy, co przyniesie ta noc. Od jutra ma się trochę schłodzić. Na 27 stopni. Także może ta ryba też zacznie pobierać. Póki co niedługo 9:00. Posiedzę dzisiaj znowu do 12, do 1, tak jak wczoraj. Może jakieś branko będzie. No, jestem po drugiej nocy. Jeszcze dwie mi zostały. I znowu nic nie złapałem. Miałem jedno branie, oczywiście leszcz. Z rana sobie wywiozłem wszystko na świeżo. Po chwili znowu odjazd, znowu leszcz. Także już 6 leszczy. Nie ma ryby w zatoce. Przynajmniej tak twierdzą tutaj koledzy z trójki. Właśnie się zwijają. Przez 4 doby we dwoje złapali tylko 2 karpie. Także są często, mówią, że niestety, ale ryby w zatoce nie ma. Trzeba czekać, o teraz widać wiaterek się zrobił w naszą stronę. To może ta ryba wejdzie. Ryby nie biorą, to chociaż do sklepu trzeba było jechać. Ciepło jest, to pić się chce. Ładny widoczek. Nasz domek. Dzisiaj może pójdę na schody, bo spadnę. Jak było branie? No nie było mnie może tam z małe pół godzinki. To mogło się coś wydarzyć. Ale niestety, tak jak tu mówią ci, co często są, że brania przeważnie są, ale w nocy. W nocy złapałem leszcza, rano złapałem leszcza. Wczoraj 4 w dzień, w sumie już 6 leszczy. I na razie tylko ten jeden mały karpik. Ale jeszcze dwie noce są, także dwie szanse. Tym bardziej, że zaczęło teraz ładnie dmuchać w naszą stronę, także może coś się będzie działo, proszę. O, super, super, super wieje.
No i teraz potężna burza. Już tak na razie były chyba z trzy, ale tak nas boczkiem, boczkiem mijały. A już ta idzie centralnie na nas. O, o, o. O. A tamten parasol, zobacz, pa, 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 pa. Pa.
Myślę, że trzeba zwinąć. Dobra.
No, chwila, chwila, moment i jak zaczęło padać, aż trzeba było domek zamknąć, bo centralnie pada do środka. Tam na trójce siedzieli, parasol, moment się złamał. Tu zdążyliśmy jeszcze zwinąć. O. Ale tam dalej jest jasno już, także przejdzie. Może po burzy zaczną brać. No dzisiaj od rana miałem 3 brania, ale to były brania leszczy. Także złapałem 3 leszczyki. Niestety. Chyba znowu mały karpik idzie albo leszczyk większy. Takie branie było. Nie, chyba karpik mały. Branie leszczowe było. Większego? Pewnie taki karpik jak ostatnio, z 4 kilo. Ale trochę tłucze, to chyba karp. Branie leszczowe, takie opuszczenie. Ja zawsze jak palę, to mam branie, no to ja na to poradzę. Amur.
No, poczekaj.
Amur.
Wróci do poplniczki? O Jezu. Ale mamy amurka niedużego, ale ważne, że jest. O, poszedł. Oj. No dobra, chociaż mamy oprócz tych leszczy i tego małego karpika, małego amura 5,40.
Now you can find me on the west side chillin'. Reppin' SD, a true MC spittin'. Now you can find me on the west side chillin'. Reppin' SD, a true MC spittin'.
I znowu następna burza idzie. Dzisiaj trzecia. A, szaro tam.
Wędka na brzegu, bo znowu branie w deszcz było. Załowiłem siódmego leszcza. No to brań zrobiłem pięknie. 9 brań. Co z tego? Dzisiaj to chyba trzecia albo czwarta burza. Cholera, no. Mogłoby przestać, bo trzeba powywozić te kije na świeżo. Ale fajne drogi się porobiły na wodzie.
Każdy złapie swoją? No. Całe szczęście. I to jest właśnie to. To raz dasz, to one już później będą podchodziły, nie?
Tak.
A nawet rybki, patrz, się pocieszyły.
No.
Zobacz, patrz.
Co?
Rybki nawet się pocieszyły, pa.
Rybki też?
Pa.
O.
Okruchami.
To jest właśnie to. Na koniec.
Najpierw go zważymy może. Będzie wiadomo. No ile stawiasz?
15.
No w końcu udało się złapać taką trochę większą rybkę. 12 400. Dokładnie. O, ładny czarnuszek. Będzie się prężył, bo... O! Co to jest? Co? Będzie się prężył trochę, bo wziął o 3:18. A wyleciał sobie w worku. Widać, że lubi kulki, bo już pysk ma strasznie zjarany. Chodź, chodź trochę ci, chodź.
Kocioł. Wiem, że szczypie, bo to ma szczypać. Nic nie. Dobra, może on się jeszcze go unieść. Wyglądał na... I powiem, że myślałem, że on będzie większy. Ale ładne, ładne te kolory ma. O, proszę. 12,5 kilo. Dobra. Zatrzymać. Dobra, wypuszczamy rybkę. Skończyła się nasza przygoda na Turkusowym Zalewie. Dzisiaj w nocy miałem oczywiście dwa brania, ale znowu były to leszcze, czyli w sumie chyba 10 leszczy, dwa karpie i jeden amur. Szczególnie jestem zadowolony z tego jednego karpika, ale jak na pierwszy wyjazd tutaj, zapoznanie się z tym łowiskiem, to i tak jestem zadowolony, bo są tacy, co w ogóle nie złapali, także nie jest źle. No zdecydowanie najlepsze tu jest chyba tutaj to stanowisko piąte, ale trzeba sobie wziąć apartament, to jest tamten parasolik i wyłożenie tam na ten cypel. Tam chyba padło najwięcej ryb przez ten okres, co ja tu byłem. A reszta stanowisk to jest tak samo długie wywózki, trzeba wywozić na tamtą stronę, aż het pod tą rurę, te znaki. No, Ciężkie łowisko, to nie jest takie proste łowisko, jakby się wydawało. Przede wszystkim jest duże, nie wiadomo, gdzie ta ryba jest, a z tego co tu słyszałem od stałych bywalców, po prostu ryby tu w zatoce nie było. Także trzeba się cieszyć z tego, co się złowiło. Tak naprawdę bywały gorsze wyjazdy. Summa summarum, chciałbym tu jeszcze wrócić, żeby chociaż zobaczyć, jak to wszystko tu będzie wykończone. Apartament, sauny, basen. Na przyszły rok to ma być wszystko ładnie zrobione, także myślę, że jeszcze kiedyś tutaj wrócę. Póki co do zobaczenia. Żegnamy się z Turkusowym Zalewem i do 11 musimy opuścić już ten domek, także zaraz będziemy się pakować.